Jest z nami Jarek Jaźwiński, prezes D F E Security, ale i też ekspert, bo to jest też bardzo ważne, ekspert Polskiej Izby Ochrony i wielu innych instytucji eksperckich. No właśnie, słuchajcie, dlaczego poprosiliśmy Jarka o ten temat? Ze względu na to, no, że nie dalej jak w grudniu mieliśmy kolejny zamach w Magdeburgu tym razem. I zobaczcie na specyfikę tychże zdarzeń. Berlin, Nicea, Londyn, teraz Magdeburg. Chcę, chcę podkreślić tą specyfikę tego zdarzenia, czyli że z perspektywy ochrony ludności szalenie ważne jest zapobieganie, i o tym będzie mówił Jarek, żeby nie stawiać byle jakich słupków i mieć złudne i nieprawdziwe wrażenie, że jest się bezpiecznym, bo to jest jeszcze gorsze niż nierobienie nic. A druga sprawa, to proszę zwrócić uwagę na specyfikę tych zamachów. To są zdarzenia, gdzie jest czasami kilkaset osób rannych i wtedy mamy prawdziwą weryfikację systemu ochrony ludności. I wtedy mamy prawdziwą weryfikację tego, czy nasi obywatele umieją udzielać pierwszej pomocy, czy zachowają się właściwie w takiej sytuacji. Natomiast tutaj Jarek powie przede wszystkim, jak budować odporność w naszych gminach, powiatach, województwach, imprezach masowych w sposób właściwy, nie na, nie, nie na sztukę, nie pozorując nasze działania. I to nawet nie musi dużo kosztować. Jarku, oddaję Tobie głos. Też dziękuję Tobie i D F E Security za wsparcie naszego projektu, za to, że jesteście z nami już nie po raz pierwszy. Jarku, Twoje dwadzieścia minut, zapraszam.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry Państwu. Cieszę się, że mogę uczestniczyć w tym spotkaniu, ponieważ głównym zadaniem jest szerzenie wiedzy i uwspólnianie. Mam do przekazania Państwu pewne informacje, które są, myślę, bardzo interesujące w związku z tym, że są mało rozpoznawalne jeszcze na rynku polskim w branży security. Proszę Państwa, bariery antyterrorystyczne i ochrona obiektów jest elementem ochrony ludności. Zacznę od uwspólnienia wiedzy, która pozwoli nam na zrozumienie pewnych aspektów, o których będę mówił. W wszystkich zdarzeniach, ja często o tym mówię, akcja, którą prowadziła Centrum Prewencji Antyterrorystycznej A B W, Uważaj, uciekaj, ukryj się, udaremnij atak, jest bardzo istotna, bo trzeba być zawsze świadomy, że zagrożenie istnieje, świadomość zagrożenia jest bardzo silna w krajach zachodnich, tam gdzie do takich ataków doszło. To to są systemy entrance control, czyli bezpieczeństwa <clears throat> wejścia do obiektu. Dzielą się na dwa, <clears throat> ale zaraz, za chwilę o tym. Mamy bramkę na przykład dostępową, do tego jest potrzebny czytnik i mamy wtedy dopiero komplet, to jest system kontroli dostępu. To króciutko, uważaj, uciekaj, ukryj się, to co mówiłem wcześniej. Entrance control dzieli się na access control oraz system kontroli dostępu dopiero jest w komplecie, kiedy jest również systemy dostępowe. U nas w Polsce nazywa się to jako entrance control. Dzieli się na entrance control osób oraz wejście osób i wjazd pojazdów.
Dobrze zabezpieczony obiekt to jest ten, który posiada pełne zabezpieczenie techniczne, nie tylko w postaci barier, ale różnych innych urządzeń. Ważne, żeby wiedzieć, że urządzenia entrance control to są bariery, szlabany, furty obrotowe oraz bariery antyterrorystyczne, natomiast urządzenia wykonawcze, czyli dostępowe, to są czytniki, centralki oraz różne rodzaje rozpoznawania i identyfikacji osób. Wejście osób to są bramy, śluzy osobowe, multiczytniki, systemy śluz, systemy zamknięć bezkluczowych. Natomiast entrance control pojazdów są to bariery automatyczne, półautomatyczne, zapory antyterrorystyczne oraz mobilne bariery antyterrorystyczne. Globalnie rzecz biorąc, patrząc się na obiekt całościowo, możemy zobaczyć, że systemy entrance control znajdują się w różnych strefach ochrony obiektu. Dlatego też warto wiedzieć, że każda strefa ma swoją, wybór, ma konieczny wybór różnych urządzeń. Nie można rozdzielać stref innymi urządzeniami niż są do tego przewidziane. Jak widzimy, śluzy są na przykład dopiero, mogą być w pierwszej fazie wejścia do obiektu, natomiast tak naprawdę pierwszą fazą do obiektu są bramki, kiedy przy pracy z recepcją możemy ocenić, czy ta osoba posiada autoryzację i możemy ją zweryfikować fizycznie, natomiast już następne przejścia do strefy zastrzeżonej odbywają się w sposób w pełni automatyczny, czyli bez ingerencji ochrony fizycznej. Wewnątrz znajdują się właśnie śluzy, rozpoznawanie twarzy, tęczówki oka, odciski palców, różne inne rozwiązania. To, co jest istotne, to wszystkie urządzenia podlegają pod różne normy. Pod normy dotyczące ochrony przed napadem i włamaniem, normy systemu kontroli dostępu oraz normy zabezpieczenia przed pojazdami. Są to normy, które pozwalają na ocenę, czy dane urządzenie jest takie, jak oczekujemy jego i czy spełnia wymogi. Przechodząc do <clears throat> zdarzeń tragicznych, które miały miejsce w czasie imprez masowych, to jest slajd z zdarzenia w Berlinie. Stało się to całkiem niedawno, kilka lat temu. Natomiast te zdarzenia miały też in, inne, jakąś swoją kontynuację w różnych innych częściach Europy, nie tylko. W przypadku na przykład zdarzeń, o których warto powiedzieć, to jest Barcelona w roku dwa tysiące szesnastym roku trzynaście osób zabitych, w Londynie pięć osób zabitych, w Nicei osiemdziesiąt siedem, w Berlinie dwanaście, w Sztokholmie pięć, w Londynie pięć, w Toronto dziesięć. Jednym z ciekawszych takich zagadnień do analizy jest analiza ataku w Nicei. Tutaj widzimy, że ciężarówka wjechała w tłum podczas obchodów Bastylii i przejechała, proszę Państwa, tysiąc osiemset metrów. Jest to olbrzymia ilość metrów przejechanych, stąd wynik jest zastraszający. osiemdziesiąt siedem osób zabitych, dwieście dwa rannych.
Ale wróćmy do najnowszych wydarzeń. W listopadzie dwudziestego trzeciego roku wieczorem na lotnisko w Hamburgu wjechał pojazd kierowany przez trzydziestopięcioletniego mężczyznę. Dlaczego wjechał? Dlatego, że Niemcy uważają, że nie wszystkie miejsca są, będą forsowane. Stąd czasami są błędy przy projektowaniu. Po prostu przełamał szlaban porządkowy i wjechał na lotnisko, co mogło stanowić zagrożenie dla wielu osób. Mówiąc o ostatnich zdarzeniach, to dwudziestego grudnia dwudziestego czwartego roku, Państwo na pewno pamiętacie, niedawno doszło do ataku przy użyciu pojazdu B M W. Zginęło, zostało rannych <clears throat> dwieście osób, w tym pięć osób zmarło. Jest to zdarzenie bardzo niedaleko naszej granicy, jest to bardzo wymowne w swoim tragicznym znaczeniu. I co się stało pierwszego stycznia w Orleanie dwa tysiące dwudziestego piątego roku? Doszło do kolejnego ataku przy użyciu ciężarówki i doszło do kolejnych ofiar, które były związane z, z, tym, z tym eventem, który się odbywał w tej miejscowości. To są zdarzenia, które były niedawno. Te zdarzenia obserwuje się od dwa tysiące czwartego roku <clears throat> wzrost, natomiast po dwudziestym, po dwa tysiące jedenastym, dwunastym bardzo dużo tego typu zdarzeń następuje na świecie. Tutaj jest przykład, co się stało, jakie wnios-, wyciągnęły wnioski służby w Berlinie. Przykład śluzy zbudowanej na barierach antyterrorystycznych. Pojazd kontrolowany przejeżdża przez jedną barierę, wjeżdża do wewnątrz, jest zatrzymywany i dopiero wtedy druga po kontroli bariera się otwiera. Jak się dzielą urządzenia? <clears throat> Trzeba pamiętać o tym, że tak jak doszło do, do, do ataku na lotnisko, został sforsowany szlaban. Jest to niskie zabezpieczenie. Jeśli idziemy wyżej w zabezpieczeniach antyterrorystycznych przed atakiem pojazdem, to mówimy o słupkach antyterrorystycznych. Dlatego, że one zapobiegają, mają odporność na atak, ale na przykład już nie zapobiegają atakom przy użyciu jednośladów, które mogą na przykład przewozić ładunki wybuchowe. Wyższym zabezpieczeniem jest bariera antyterrorystyczna typu road blocker, który zapewnia to, że nie przejedziemy jednośladem. Natomiast najwyższym zabezpieczeniem są bramy antyterrorystyczne, które powodują to, że osoba fizycznie nie może się przedostać, ani żaden pojazd poza strefę linii chronionej. Skuteczne blokady, co to znaczy? Czym są blokady, w jaki sposób działają? Proszę Państwa, po lewej stronie widzimy rysunek, na którym widać pojazd zbliżający się do, do blokady. Następnie uderza w blokadę. Ta blokada się może przesunąć, może się przesunąć pojazd, natomiast po to są badania, żeby ustalić, ile bariera pozwala, na jakie przesunięcie pojazdu pozwala bariera, którą się stosuje jako zabezpieczenie terrorystyczne. Są to badania zniszczeniowe. Dlatego właśnie projektuje się odpowiednią odległość od ciągu pieszojezdnego czy od budynku, który ma być chroniony. I dlatego, znając wyniki badań, możemy zaprojektować odpowiednią odległość, która jest linią bezpieczeństwa. Zobaczmy, <clears throat> co to znaczy skuteczna blokada. Jak widzimy, pojazd został skutecznie zatrzymany, jego penetracja wyniosła kilkadziesiąt centymetrów, może półtora metra, natomiast został skutecznie zatrzymany i nie wjechał głębiej. Czy mamy do czynienia z pomysłami, mamy ciągle do czynienia z pomysłami w różnych miastach, kiedy blokuje się drogi, na przykład tutaj jest w Paryżu, kiedy pokazujemy słupki, które są z betonu postawione na drodze. Owszem, jest to zabezpieczenie, nikt tam nie wjedzie samochodem, który chciałby się dostać nieautoryzowany, ale nie jest to żadne zabezpieczenie antyterrorystyczne. Podobnie tutaj mamy Warszawa, Nowy Świat. Są to bariery betonowe, które są barierami porządkowymi. One tylko i wyłącznie zabezpieczają przed pojazdami, które by mogły wjechać, ale które nie mają wrogich zamiarów. Dlaczego tak jest? Widzimy film z badań z uderzeniem pojazdu Dekry, kiedy pojazd właśnie uderza w tego, słup, tego typu blokady betonowe. Porusza się dalej, prawdopodobnie jeszcze kilkadziesiąt lub kilkaset metrów, ponieważ jego masa nie została zrównoważona przez zabezpieczenie antyterrorystyczne. W związku z tym niby jest to właściwe zabezpieczenie strefy przebywania ludzi, tym bardziej wydarzeń masowych, imprez masowych. Kolejny przykład zabezpieczenia barierki, to są tylko barierki porządkowe. Też kolejny przykład barierek porządkowych. I dlaczego często widzimy, ktoś, policja stawia samochód, czy służby stawiają samochód na wjeździe i blokują wjazd. I czy to jest zabezpieczenie terrorystyczne, antyterrorystyczne? Zobaczmy, co nam powie na ten temat film i testy. Jak widzimy, pojazd, który blokował drogę, został bez problemu przesunięty pojazdem siedmiu i pół tonowym. Jak daleko się przemieści, nie wiadomo. Nie jest to żadne zabezpieczenie antyterrorystyczne. Żebyśmy mówili o zabezpieczeniach antyterrorystycznych, to muszą być to urządzenia, które zostały poddane testom. Ponieważ równolegle w różnych krajach rozwijały się różne technologie, powstały równolegle trzy różne normy, które są między sobą przeliczalne i kompatybilne. Mamy normę brytyjską P A S sześćdziesiąt osiem, która mówi o pojeździe, który się siedmiu i pół tonowym, poruszający się z prędkością osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Tu poniżej jest taki opis urządzenia, które było testowane właśnie. Uderzyło pod kątem dziewięćdziesięciu stopni i przemieściło się za barierę zero, czyli nie przemieściło się poza obrys bariery, uwzględniając punkt pomiarowy, który jest końcem kabiny pojazdu. trzy i sześć dziesiątych inczy to jest stóp, to jest o odległość, na którą tak zwane pojawiły, upadły od, odpadki od uderzenia. W tym, że wypadku są to uwzględniane tylko odpadki, które ważyły więcej niż dwadzieścia pięć kilo. Tu mamy normę amerykańską, która jest dużo prostsza, definiuje tylko pojazd, prędkość oraz penetrację, czyli jak daleko przejazd pojechał. I mamy normę europejską, która jest bardzo zbieżna z normą brytyjską oraz uwzględnia badania normy amerykańskiej. W związku z tym możemy przy okazji tej normy określić dla wszystkich zainteresowanych krajów odpowiednie wyniki. Natomiast co jest bardzo ciekawe, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku została wprowadzona nowa norma, która jest obowiązująca na, praktycznie na całym świecie, ale jest cały czas jeszcze klasyfikowana, zmieniana, poprawiana oraz nie jest przyjęta przez wiele krajów jako obowiązująca. Natomiast ta norma I S O dwadzieścia dwa trzysta czterdzieści trzy zastąpiła normę, zastępuje, jest równolegle używana z I W A czternaście i P A S sześćdziesiąt osiem i również jest odniesieniem do normy amerykańskiej. Ważne jednak to, że nie ma konieczności, aby urządzenia wcześniej badane zniszczeniowo były kolejny raz badane, ponieważ jest możliwość przeliczania, przeliczania tych wyników. Co jest bardzo istotne, my jako osoby zajmujące się tym na co dzień wiemy, że najważniejsze jest to, aby zapewnić bezpieczeństwo. Natomiast bezpieczeństwo to jest badanie. Żeby zrobić badanie, trzeba zniszczyć pojazdy, które biorą udział w takim badaniu. Są to olbrzymie koszty, ale wtedy użytkownik ma pewność, że to urządzenie jest właściwie skonstruowane i zapewni bezpieczeństwo. Tutaj mamy podział klasyfikacji, nie będę o tym mówił szczegółowo. Zapraszam, jeżeli Państwo potrzebujecie dodatkowe, można tą prezentację ode mnie pobrać. Również jest w materiałach A B W szkoleniowych dotyczących właśnie tego typu urządzeń. Podział na samochody, prędkości podziału. Najważniejszą jest rzeczą określenie, jaki pojazd ma, jaką może mieć maksymalną wartość, wagę oraz jaką maksymalną wartość prędkości. Na tej podstawie jesteśmy w stanie stwierdzić, jaką powinniśmy dobrać barierę. Oczywiście jest to w uproszczeniu, bo żeby to zrobić, trzeba mieć dosyć szeroką wiedzę oraz przeprowadzić obliczenia matematyczne. Tymczasem powiedzmy o zabezpieczeniach imprez masowych. Poprzednie bariery omawiałem ogólnie jako zabezpieczenie infrastruktury krytycznej, zabezpieczenie budynków. Natomiast co się dzieje, kiedy mamy zabezpieczyć event? <clears throat> Ja może się za chwilę też odniosę do zabezpieczenia w Magdeburgu, dlaczego mogło dojść do takiego zdarzenia, ale pokrótce. Systemy, jeżeli robimy jakiś event, to przeważnie nie możemy tego całego obszaru zabezpieczyć urządzeniami stacjonarnymi, czyli zabudowanymi, tak zwanymi urządzeniami bolardami, czyli słupkami wysuwanymi, czy słupkami stałymi, ponieważ to wydarzenie może mieć po, po pierwsze inny obszar, a po drugie inne wymogi ochrony. Dlatego są też potrzebne tak zwane tymczasowe zabezpieczenia, które pozwalają na wydzielenie strefy organizacji imprezy masowej i skuteczne zabezpieczenie. Odnosząc się tutaj do do wydarzenia w Magdeburgu. Były takie informacje, że prawdopodobnie pojazd wjechał poprzez wejście, wjazd ewakuacyjny. No właśnie, są miejsca, które mogą być źródłem ataku, natomiast celem jest zabezpieczenie maksymalne danego wydarzenia i znalezienie wszystkich dziur w systemie. Ponieważ nie znam dokładnie przebiegu tego zdarzenia, można przyjąć, że była gdzieś dziura w systemie, ponieważ przeważnie większość wydarzeń w tej chwili masowych, tym bardziej jarmarki, jest zabezpieczona w Niemczech właśnie systemami tymczasowymi. Najważniejsze jest to, żebyśmy zdawali sobie sprawę, że, że co jest przyczyną ataku. Przede wszystkim najważniejszą przyczyną ataku jest duża podatność. To znaczy, że przestrzeń publiczna, która się charakteryzuje dużą rozpoznawalnością oraz może powodować spektakularny efekt dla atakującego, to znaczy rozpoznawalność zdarzenia, panikę oraz inną sytuację, która może być związana z jego problemami psychicznymi, satysfakcję. Dlatego najbardziej narażone są miejsca o dużej podatności, czyli przestrzeń publiczna, którą najtrudniej jest zabezpieczyć, bo infrastrukturę krytyczną jest łatwiej zabezpieczyć niż wydarzenia publiczne. Tu jest przykład zabezpieczenia publicznego zdarzenia, wyścig rowerowy, bariery, które są postawione w odpowiedniej odległości, tak jak mówiłem wcześniej, żeby zapewnić bezpieczeństwo po uderzeniu pojazdu, żeby ten przebieg wyścigu kolarskiego był w bezpiecznej strefie poza możliwością dotarcia pojazdu. Różne miejsca, różne wydarzenia potrzebują tego typu rozwiązania i dlatego możliwość wykorzystania właśnie takich barier jest bardzo praktyczna i używana również w Polsce. Tutaj mamy przykład, który, który ma miejsce, miał miejsce podczas pogrzebu królowej Elżbiety w Wielkiej Brytanii. Było koniecznością odwiedzenie wielu różnych miejsc związanych z królową. Te miejsca nie były zabezpieczone antyterrorystycznie, stąd pojawiły się bariery antyterrorystyczne w innych miejscach niż standardowo się pojawiały. Krótko rzecz biorąc, te bariery można przewozić, pakować w boksach łatwo rozpakowywalnych, które mogą, może nawet rozłożyć dwie osoby i może obsługiwać dwie osoby. Mogą obsługiwać dwie osoby. Dlaczego ta bariera działa skutecznie? Dlaczego jest skuteczna? Z tego powodu, że zatrzymuje pojazd na zasadzie sieci, to znaczy pojazd jest unieruchomiony. Owszem, przemieszcza się, ale w wyniku badań określono to jest kilkanaście metrów, które to są wystarczające, żeby stworzyć odpowiednią odległość bezpieczeństwa od ochronionego eventu. Tutaj mamy przykład innych barier, które są montowane w Wielkiej Brytanii, w Londynie, tymczasowe na eventy, bariery składane. Inny pomysł, ale to też są bariery tymczasowe.
Przykład ochrony kolejnych obiektów, ciągu, ciągów pieszojezdnych barierami tymczasowymi w związku z eventem, który jest planowany, są tego typu zabezpieczenia stosowane. No i przykład od nas z Polski, już nasze służby posiadają tego typu zabezpieczenia. Tutaj widać wizytę prezydenta Ukrainy na spotkaniu z naszym prezydentem Polski i mamy tutaj właśnie typowe zabezpieczenie tymczasowe na trasie przejazdu, żeby zapewnić bezpieczeństwo wszystkim osobom obecnym. Zbliżając się do końca prezentacji, wnioski, uwagi. Jeżeli stosujemy rozwiązania antyterrorystyczne, musimy pamiętać o tym, o czym już mówiłem wcześniej, że tylko certyfikowane wyroby, które przeszły testy zderzeniowe, mogą być kwalifikowane jako zabezpieczenia antyterrorystyczne. Jeżeli rozważamy stosowanie barier w obiektach infrastruktury krytycznej, dla których są tworzone plany ochrony, zabezpieczenia technicznego, to wykonawcy powinni posiadać koncesję M S W I A, M S W I A na pewno, a w szczególnych wypadkach, kiedy mają dostęp do zastrzeżonych stref, posiadać również poświadczenie bezpieczeństwa przemysłowego. Pamiętajmy o tym, że nasza wiedza jest ograniczona. W każdym wypadku warto korzystać z konsultantów. Ci konsultanci pomogą nam spojrzeć z innej perspektywy i poprzez swoje doświadczenie zaproponować nam rozwiązania, o których byśmy nawet nie pomyśleli lub na nie nie wpadli. Pozwolą też znaleźć dziury w systemie. Dlatego rozmowa z konsultantem jest zawsze bardzo istotnym elementem w ramach, w ramach projektowania oraz ustalania planów ochrony. I trzeba pamiętać o tym, że instalowanie urządzeń, konserwowanie nie ma sensu, jeżeli nie mamy za tym dobrego wsparcia technicznego, jeżeli ten serwis nie jest odpowiednio przygotowany. Serwis przygotowany to jest serwis zorganizowany, który potrafi zapewnić zawsze taką samą jakość. Pamiętajmy jeszcze raz o świadectwie bezpieczeństwa przemysłowego oraz o koncesji M S W I U. To są rzeczy, które są niezbędne, abyśmy mieli pewność, że projektując dane zdarzenie, ochronę czy ochronę obiektów, mamy zapewnioną odpowiednią jakość, odpowiednie bezpieczeństwo w związku z ochroną danych. Bardzo dziękuję za uwagę.
Dziękujemy bardzo. Jarku, jak zwykle bardzo merytorycznie. W mojej ocenie w ogóle bardzo ciekawy temat. Temat też bardzo krytyczny z perspektywy ochrony ludności. Oczywiście wątków jest wiele, bo to przede wszystkim ta kontrola dostępu, ale też i te bariery antytaranowe. Ja opowiem Wam taką historię. Kiedyś szedłem sobie no, w moim rodzinnym Wrocławiu, to była niedziela, koncert i tutaj we Wrocławiu Mamy taki plac solny, który jest takim przedsionkiem rynku. No i ta część między placem solnym a rynkiem no nie była w ogóle w żaden sposób zabezpieczona, czyli z perspektywy placu solnego i rynku mieliśmy taką ścianę ludzi. Te bariery, które u nas są we Wrocławiu, taka, takie mobilne, nie zakładam, że certyfikowane, aczkolwiek nie mam wglądu do dokumentów, no były opuszczone. Natomiast byli policjanci, byli, byli funkcjonariusze policji i, i stali obok tego prześwitu ludzi. Więc podszedłem do nich i mówię, że jestem Jarosław Stelmach, zajmuję się bezpieczeństwem i mam taką prośbę, żeby przekazali dowódcy zabezpieczenia prewencyjnego, no że tutaj mają taką lukę, ktoś może wjechać pojazdem. Słuchajcie, oni tak na mnie popatrzyli, ja w ich oczach widziałem słowo, no debil. Co ten człowiek od nas chce? Akurat źle trafiłem, bo większość policjantów zakładam, że jest jednak świadomych tego, co robią i świadomych bezpieczeństwa. No, przekazałem, co miałem do przekazania, przeszedłem wokół, wokół rynku, wróciłem, było to samo, zadzwoniłem do mojego znajomego ze szczebla komendy miejskiej i no, zadziałało to dość sprawnie i dość szybko z perspektywy modelu hierarchicznego. Natomiast no, to pokazuje, no, że zapominamy o pewnych i sami tworzymy te luki w systemach bezpieczeństwa, szczególnie w miastach, w gminach, powiatach, starostwach, w województwach, szalenie ważne. Nie trzeba nikomu powtarzać to, z czym będziemy się zmagali za chwilę, czyli koncerty i, i zgromadzenia publiczne w związku z Orkiestrą Świątecznej Pomocy. Także to jest kolejne wyzwanie dla nas w ramach ochrony ludności, żeby to wszystko zabezpieczyć. Tutaj też Jarek służy pomocą dla Was, dla nas. Jeżeli czujecie, że chcielibyście zdiagnozować u siebie problem, rynek, jakieś zgromadzenie, zasadność, sprawdzić, czy to jest certyfikowane, czy może trzeba iść w innym kierunku. Ja dysponuję tutaj możliwością kontaktu do Jarka. My też często działamy wspólnie, czyli patrzymy my z perspektywy takiej proces, procesowej, a Jarek patrzy z perspektywy technicznej. Jesteśmy w stanie Wam zbudować rozwiązania, a co najważniejsze, jesteśmy w stanie zupełnie bezpłatnie doradzić. Więc też zachęcam do kontaktu i dziękuję, Jarku, że jesteś po raz kolejny z nami. Odpowiedz proszę na pytania na czacie, bo one się pojawiają i dziękuję, dziękuję bardzo.